Oto on. Metal, który może być przekleństwem, a może być błogosławieństwem ludzkości. Wizytówką jego jest symbol U. Są różne gatunki skał uranonośnych. Niektóre świecą pod działaniem promieni ultrafioletowych. Tak oczyszczony związek otrzymuje przydomek jądrowo czysty. Długa jest droga przez mękę uranu. Trzeba go strącić i znów rozpuścić, utlenić, przesączyć, uprażyć raz, uprażyć drugi raz, ogrzać i przetopić. W miarę tych perfidnych tortur uran co chwilę zmienia wizytówkę i barwę. Nie, proszę Państwa, to nie są lody śmietankowe, choć kolorem do złudzenia przypominają ten lipcowy przysmak. Któż by wsadzał lody do pieca o temperaturze 800 stopni? To po prostu surowiec do następnego wcielenia uranu, pomarańczowego trójtlenku. Służy on, jak się nie trudno domyślić, do kolejnej przeróbki na dwutlenek dla odmiany brunatny, który po chwili otrzyma nowiutką zieloną sukienkę, a wraz z nią dostojne imię czterofluorek uranu.